To jeszcze w takim razie, skoro już tutaj mamy strażaka, to się zapytam, czy miałbyś jakieś rady ogólne, niekoniecznie związane z fotowoltaiką, takie dotyczące poprawy bezpieczeństwa w domu?
No właśnie, bezpieczeństwo w domach zależy tak naprawdę tylko od nas. Przepisy z zakresu ochrony przeciwpożarowej, które dotyczą wszy-, wszy-, wszystkich budynków, w przypadku budynków mieszkalnych są najłagodniejsze. Strażacy także nie kontrolują budynków mieszkalnych. Na szczęście, ponieważ wystarczy, że musimy sprawdzać dużą ilość budynków, gdzie musimy dokonywać tych kontroli. Nie bylibyśmy po pierwsze w stanie tego zrobić, po drugie nie taki jest cel. Za, każdy jest osobą dorosłą, odpowiedzialną i on odpowiada za swoje bezpieczeństwo. Warto więc w ramach tego bezpieczeństwa podnieść troszeczkę jego poziom. Od wielu lat już, no właśnie, od wielu, od wielu już lat prowadzimy kampanię Czujka na straży Twojego bezpieczeństwa.
W jaki sposób?
No. W wielu krajach europejskich już od, od kilku, kilkunastu lat jest obowiązek posiadania przynajmniej jednej czujki dymu w mieszkaniu, a jeżeli mamy do czynienia z domkami jednorodzinnymi, taka czujka powinna znaleźć się na każdej kondygnacji. Nie jest to wydatek duży, nie jest to duża inwestycja, bo to jest to wydatek w granicach kilkudziesięciu złotych za czujkę, plus bateria, o której należy pamiętać, przynajmniej raz do roku ją wymieniać, chociaż są też czujki, które mają własne zasilanie na pięć lat, gwarantujące nam, że ta czujka będzie działać bez konieczności wyciągania tej baterii czy ściągania czujki.
Plus baterie.
Montaż jest banalnie prosty, zajmuje kilka, kilkanaście minut i tak naprawdę mówimy, że jest to mała inwestycja w duże bezpieczeństwo. Dlaczego? Czujka obudzi nas, nawet kiedy bardzo mocno śpimy. Już przy niewielkiej ilości dymu, którego my nie jesteśmy w stanie zauważyć, czujnik aktywuje się i, i uruchamia głośny sygnał dźwiękowy. Do pożarów najczęściej dochodzi wieczorem albo w nocy, kiedy śpimy i kiedy nie jesteśmy w stanie wyczuć tego, że coś się dzieje, a tym bardziej zareagować na to. Dlatego zgłoszenia do straży pożarnej często trafiają zbyt późno. Kiedy przyjeżdżamy na miejsce, widzimy budynek cały ogarnięty płomieniami. Kiedy wchodzimy do środka, udaje nam się wyciągnąć osoby z sypialni na zewnątrz, nieprzytomne. Mimo udzielonej pomocy często kończy się to dla nich tragicznie. To są te tragiczne statystyki.
A to są czujki dymu, czy tlenku węgla, czy jedno i drugie?
Tu poruszyłeś też ciekawy temat. Są dwa rodzaje czujników, właśnie czujki dymu, które powinny znaleźć się w każdym, moim zdaniem, mieszkaniu. Niezależnie od tego, czy mieszkamy w bloku, czy mamy instalację gazową, czy mamy tylko instalację elektryczną. W każdym budynku może dojść do pożaru. Czy będzie to spowodowane właśnie zabawą dziecka, nieuwagą dorosłego, czy złym zachowaniem sąsiadów.
Pamiętajmy, że ludzie, którzy giną w pożarach, nie giną od płomieni. Oni giną od dymu właśnie. Dym, z którym mamy do czynienia przy pożarze budynku mieszkalnego, zawiera w sobie poza tym tlenkiem węgla, czyli poza czadem, całą tablicę Mendelejewa i kilka głębszych oddechów powoduje, że stracimy przytomność. Nie, nie będziemy w stanie już właściwie zareagować i, i może być za późno. Taka czujka obudzi nas, czy ostrzeże nas w momencie, kiedy jest jeszcze dużo czasu na właściwe zachowanie. Z kolei czujki tlenku węgla, o których powiedziałeś, czujki tlenku węgla sygnalizują obecność czadu. Kiedy ten czad powstaje? Co, co to w ogóle jest?
No przy spalaniu zazwyczaj.
Przy spalaniu. To jest, to jest niepełny produkt spalania. Przy normalnym procesie spalania powstaje dwutlenek węgla. Natomiast jeżeli brakuje tlenu, brakuje świeżego powietrza, bo uszczelniliśmy okna, bo zatkaliśmy kratki wentylacyjne w łazience, a mamy tam przepływowy gazowy ogrzewacz wody, potocznie nazywany Junkersem, wtedy podczas spalania zamiast wytwarzać się dwutlenek węgla, powstaje tlenek węgla. Tlenek węgla jest to substancja straszliwie niebezpieczna, bo, bo już niewielkie jego stężenia powodują pierwsze objawy typu bóle, bóle głowy, osłabnięcie. Natomiast jeżeli, jeżeli mamy...
I ona jest też bezwonna, prawda? Tego się nie da wyczuć.
Tak, tlenku węgla nie widać, nie słychać, nie czuć. Nie podrażnia naszych zmysłów, w żaden sposób nas nie, nie ostrzega przed swoją obecnością. Tu mamy do czynienia z dwoma scenariuszami. Scenariusz pierwszy, czyli uszkodzony przewód kominowy, gdzie dym zamiast wydostawać się na zewnątrz, rozchodzi się po budynku mieszkalnym. Może być połączony, może dostać się do przewodów wentylacyjnych i, i często ludzie na początku, zwłaszcza sezonu jesienno-zimowego, kiedy uruchamiają swoje urządzenia grzewcze, zaczynają skarżyć się na bóle głowy, gorsze samopoczucie, ale lekceważą to, zrzucają winę na, na pogodę, na, na przemęczenie, może jakieś przeziębienia czy zagrożenia covidowe. No tych wytłumaczeń jest wiele, ale bardzo często może to być pierwsza oznaka właśnie obecności tlenku węgla. Jeżeli nie, nie sprawdzimy przewodów kominowych, nie będziemy dbać o nie i zlecać tego fachowcom, może dojść właśnie do takich uszkodzeń, a przebywanie w atmosferze z tlenkiem węgla, nawet z jego niewielką ilością, ale po długim czasie, powoduje zniszczenia w naszym organizmie, których nie da się cofnąć.
Pytanie mam jeszcze, bo wcześniej rozmawialiśmy o gaszeniu wodą. No wodę w domu ma każdy, więc jak się coś zapali, no to może próbować to gasić wodą. A jest... Czy, czy dużo bezpieczniej mu <laughs> będzie, gdy będzie miał tą gaśnicę? <laughs> Znaczy,
To może, to może zacznijmy inaczej. Ja, ja chciałbym Państwu przybliżyć, Procedurę, jak zachować, jak należy się zachować w sytuacji, kiedy w naszym mieszkaniu dojdzie już do pożaru. Jak rozmawialiśmy, nigdy nie możemy tego uniknąć, nigdy nie, nie możemy całkowicie wyeliminować ryzyka, że do naszego mieszkania, do naszego domu przedostanie się dym, czy też pojawi się tam ogień. Nie jest to całkowicie możliwe, nawet stosując wszelkie znane nam zasady bezpieczeństwa. Więc kiedy chociażby śpimy wieczorem właśnie w sypialni i, i ta czujka dymu uruchomi się, obudzi nas, co należy zrobić? Pierwsze co,
Ja bym w pierwszej kolejności wyszedł z domu.
i to właśnie podpowiada nam instynkt, czyli uciekać. I jest to najsłuszniejsze i najlepsze rozwiązanie tak naprawdę. Zanim jednak
Może jeszcze tylko dodam, bo to się nagrywa, że niekoniecznie sam. No, zabrałbym też rodzinę.
właśnie, właśnie, właśnie o tym chciałem powiedzieć, że jest to oczywiste. Jeżeli mieszkamy w budynku jednorodzinnym, mieszkamy z naszymi najbliższymi, ostrzeżemy ich, na pewno pobiegniemy po nasze dzieci, ostrzeżemy rodziców, wyciągniemy, obudzimy ich, wyjdziemy jak najszybciej na zewnątrz. Ale jeżeli mieszkamy w budynku wielorodzinnym, w normalnym bloku z mieszkaniami, wyjdziemy, wychodzimy na, otwieramy drzwi, wychodzimy na korytarz i widzimy, że jest tam dym, należy też jak najszybciej opuścić budynek, ale pamiętajmy, że nasi, nasi sąsiedzi mogą spać, mogą nie mieć czujki, mogą nie zauważyć tego. Uderzajmy w drzwi, krzyczmy, pali się, to, to, to da im szansę na właściwe zachowanie, na bezpieczne opuszczenie budynku mieszkalnego. Proszę mi wierzyć, że na, na hasło pali się ludzie dużo sprawniej reagują niż kradną, biją czy gwałcą. To, to już badania pokazały, każdy dba o swoje bezpieczeństwo. Z tym bezpieczeństwem innych jest już tak różnie, ale, ale o swoje bezpieczeństwo to instynkt podpowie nam, co należy robić, uciekać jak najszybciej na zewnątrz. Kiedy jesteśmy poza budynkiem, co należy zrobić? Uspokoić się troszeczkę i skorzystać z takiego urządzenia, które już chyba każdy teraz ma, czyli z telefonu, wezwać straż pożarną, numer.
Czy nie, żeby zrobić zdjęcie ładnego pożaru, tylko
No jak pali, jak pali nam się budynek, myślę, że nie mamy aż tak e, dużego poczucia humoru, żeby, żeby wrzucać to od razu na Facebooka czy, czy Twittera. E, natomiast należy wezwać jak najszybciej tą straż pożarną. Im szybciej otrzymamy zgłoszenie, tym szybciej przyjedziemy na miejsce. Może się wydawać to oczywiste, jak zgłosić pożar, prawda?
no telefonicznie.
Mhm. A co należy powiedzieć, jak sądzisz?
Pali się, podać adres. Yy... No i chyba nawet nie trzeba mówić, przyjedźcie jak najszybciej, bo...
<laughs> Tak, tak. Powiem Ci, że z doświadczenia wiem, że, że zdarzają się takie telefony, osoba łączy się ze strażą pożarną i słyszymy: pali się, pali się, przyjeżdżajcie, pomóżcie, pali się i, i ktoś rozłącza się, bo coś trzeba zrobić. No, informacja, że pali się, jest dla nas naprawdę cenną informacją, to znaczy, że jesteśmy potrzebni, ale, ale to no, no nie, to jest tylko zasygnalizowanie <laughs> samego problemu, natomiast jest jeszcze kilka takich informacji, które przydałyby się nam już na etapie wysyłania na miejsce jednostek.
Ale to tylko pół informacji jak na razie.
Ja nie będę katował ludzi, co mają mówić i o czym mają mówić, ale ważne jest, żeby zapamiętać jedną zasadę. No to i tak mogą zapomnieć w sytuacji, kiedy pojawi się panika. Jeżeli już wykonujemy połączenie na dziewięć dziewięć osiem, zgłaszamy, że pali się nasz budynek mieszkalny, no podajmy ten adres, powiedzmy, gdzie to jest, jak dojechać, ale najważniejsze jest, rozmawiamy z dyżurnym Straży Pożarnej, z tą osobą, która odebrała połączenie, tak długo, aż to on nie powie, że jest koniec rozmowy. Dyżurni wiedzą, o co się pytać, poprowadzą rozmowę właściwie, uzyskają wszystkie informacje, nawet od zdenerwowanej osoby, której właśnie pali się budynek mieszkalny, dom wymarzony, budowany przez wiele lat, a także są w stanie podpowiedzieć, co należy zrobić, żeby było bezpieczniej. Zapamiętajmy więc tą jedną zasadę. Nie rozłączamy się, dopóki dyżurny Straży Pożarnej nie podziękuje za rozmowę. Często jest tak, że jeszcze...
A ile, ile dyżurny potrzebuje czasu, żeby wy, wyciągnąć taką no, informację, którą potrzebuje?
Wiesz co, to zależy od e, charakteru zgłoszenia, od e, osoby zgłaszającej, jak ona jest w stanie przekazać te informacje.
No tak, bo ja rozumiem, że to nie zajmuje piętnastu minut rozmowa.
Ale nie, nie, to nie, to nie jest typowo towarzyska <laughs> rozmowa o tym, co u Ciebie słychać, tylko jest to szybkie i konkretne zadawanie pytań, które pozwalają nam jeszcze lepiej przygotować się do działania już na etapie wyjeżdżania. Natomiast nawet jeżeli rozmowa będzie trwała trzy cztery minuty, to już na samym jej początku zapalają się dzwonki alarmowe, strażacy są już poinformowani, udają się szybko do samochodów i są w gotowości do wyjazdu. Także to, to, że będziemy troszeczkę dłużej rozmawiać, może nam pomóc w lepszym przygotowaniu się. Na pewno nie, nie wpłynie negatywnie na, na samo zdarzenie. Więc pamiętajmy, ta rozmowa musi być wystarczająco długo.
Wróćmy może jeszcze tylko do tej gaśnicy, o którą wcześniej zapytałem.
To może zanim wrócimy do gaśnicy, ja jeszcze dokończę naszą procedurę, jak zachować się przy pożarze, bo nie udało mi się tego skończyć.
Dobrze.
A to, że zgłosiliśmy do Straży Pożarnej zdarzenie, no co należy później zrobić? Możemy spróbować ugasić ten pożar, jeżeli jest on niewielki i nie zagraża to naszemu życiu, zdrowiu. I jak go ugasić? Hmm. Najlepiej mając gaśnicę, której niestety, ale przepisy w naszym kraju nie nakazują posiadać. Gaśnica taka musi znaleźć się w samochodzie osobowym, ale w mieszkaniu czy w budynku mieszkalnym już jej nie musi być. Pytanie więc, z czym to zrobić? No,
Wiadrem z wodą, tak jak na filmach.
to tylko na filmach tak działa, więc w normalnej sytuacji, czyli w typ-, przypadku typowego mieszkania, w którym gaśnicy nie ma, nie jesteśmy w stanie już w żaden sposób zareagować. Możemy tylko poczekać, aż na miejsce przyjadą strażacy. I tu jest ważny element jeszcze.
ważne zadanie dla nas. Jeżeli mieszkamy w budynku wielorodzinnym, to my możemy udzielić naprawdę cennych informacji strażakowi, dowódcy, który przyjeżdża na miejsce. Możemy mu powiedzieć, czy w tym budynku są jeszcze osoby, czy mogą być osoby, czy, czy to, że u sąsiadów drzwi są zamknięte, oznacza, że wyjechali na wakacje i tam nikogo nie ma. Mamy taką pewność. Czy może śpią twardo i nie usłyszeli tego, że coś się dzieje. Od tych informacji może zależeć życie ludzi, bo strażacy najpierw wchodzą do budynku i sprawdzają wszystkie pomieszczenia. Ważną informacją też jest, czy w danym pomieszczeniu, w danym mieszkaniu mogą przebywać dzieci. Nasze doświadczenia pokazują, że dziecko, które jest wystraszone, chowa się w tak dziwnych miejscach, że strażak, który wchodzi do budynku, ma na sobie aparat oddechowy, czyli maskę która na twarzy, która ogranicza jego pole widzenia. W budynku jest wyłączony prąd, czyli jest ciemno, pojawia się tam dym.
Wygląda jak kolejny potwór, który <laughs> jest w tej scenerii.
To po pierwsze. Po drugie, też mniej zauważa. Nie, nie, nie jest to takie łatwe. Jeżeli wiemy, że w tym mieszkaniu jest dziecko, jesteśmy w stanie je znaleźć, zlokalizować. Sprawdzimy dokładnie całe mieszkanie centymetr po centymetrze, zajrzymy pod, e, do lodówki, do pralki, sprawdzimy, czy w wersalce nie schowało się. Pomysłów jest wiele. Natomiast jeżeli nie dostaniemy takiej informacji, możemy uznać, że w mieszkaniu nikogo nie ma i pójść dalej, a zostawienie dziecka to jest skazanie go na pewną śmierć w takim mieszkaniu. Więc to są te informacje, które naprawdę są bezcenne i mogą uratować życie. To powinniśmy zrobić, kiedy już na miejsce przyjadą pierwsi strażacy. A teraz wracając do tej gaśnicy. Gaśnicy nie trzeba mieć w swoim mieszkaniu, czy też w swoim domku, aczkolwiek nikt nam nie zabroni jej posiadać. I ja sugeruję, ale można, ale oczywiście uważam, uważam, że tak, bo, bo kiedy już dojdzie do, do pożaru, no, chociażby w wyniku zabawy dziecka sąsiadów, które podpali choinkę i pożar zacznie przedostawać się na, na firanki i ogarniać powoli salon, to czym to ugasiemy?
Czyli nie trzeba i teraz... A, a czy warto?
Tym szklanką wody, kubkiem wody, no wiaderko może być w piwnicy, więc zanim tam dobiegniemy i przyjdziemy z tym wiadrem i woda nam się rozleje jeszcze.
To zostanie już tylko piwnica.
Tak, tak. Od kilku lat na, na, na rynku dostępne są takie tak zwane gaśnice domowe. Są to urządzenia niewielkie, a, a skuteczne. Działają na zasadzie gaśnicy mgłowej, czyli nie powodują zniszczeń, są bezpieczne, jeżeli chodzi o instalacje elektryczne, nie zajmują dużo miejsca, one mogą znajdować się w kuchni, nie szpecą pomieszczenia, to nie jest typowa taka czerwona gaśnica, jaką wszyscy kojarzymy z budynków użyteczności publicznej, czy też może z innych miejsc.
Poszukamy zdjęć w internecie i Wgramy do tego filmu zdjęcie, żeby można było zobaczyć, jak to wygląda.
Mhm. Zalecamy posiadanie czegoś takiego. Jest to taki pierwsza, pierwsza deska ratunku, coś, co możemy, coś, czego możemy użyć samodzielnie i możliwe, że uda nam się opanować rozwijający się pożar jeszcze w zarodku. Nie będzie nawet potrzebna interwencja straży pożarnej. Jeżeli nie będziemy posiadać takiej gaśnicy, nie jesteśmy w stanie zrobić nic, musimy jak najszybciej wyjść na zewnątrz i czekać bezpiecznie, aż przyjadą strażacy, jednocześnie obserwując, jak nasz dobytek ulega spaleniu. Druga sprawa, gaśnice proszkowe. Gaśnice proszkowe takie co najmniej dwanaście kilo, no albo szóstka, no szóstka to jest taka minimalna. Wydaje mi się, że takie urządzenie powinno znaleźć się, sześciokilogramowa gaśnica proszkowa.
Szóstka, sześciokilogramowa.
Gaśnice proszkowe są bezpieczne, jeżeli chodzi o instalacje elektryczne, więc taka gaśnica powinna znaleźć się moim zdaniem w pomieszczeniu, gdzie, gdzie mamy falownik, tak aby stanowiła pewne zabezpieczenie. Możemy jej użyć, odległość co najmniej metra od odgaszonego elementu i ona działa naprawdę bardzo skutecznie. Powoduje co prawda trochę zniszczeń, bo ten proszek będzie wszędzie, ale w pomieszczeniu gospodarczym, gdzie zazwyczaj te falowniki się znajdują, chyba że są zlokalizowane na zewnątrz albo w garażu, myślę, że warto, warto zaryzykować to sprzątanie jeszcze przez najbliższe dwa lata pozostałości proszku, żeby jednak ograniczyć rozwój pożaru.
No, w garażu, pomieszczenie gospodarcze zazwyczaj.
Taka gaśnica naprawdę naszym zdaniem, zdaniem strażaków jest zalecana. Szkoda, że nie jest wymagana.
Gaśni-, ro-, okej, gaśnica w domu się przyda. Yy, a co z gaśnicami samochodowymi? Czy one no, on, są wymagane, ale czy one się sprawdzają? Ja tutaj pytam dlatego, że y, mój samochód kiedyś się zapalił, y, na pięć gaśnic trzy nie działały y, i no, sprawę załatwiła dopiero straż pożarna. I przyznam, że wtedy po tej akcji nabrałem olbrzymiego szacunku do, <laughs> do waszej y, służby.
No, szkoda, że musiało dojść do pożaru twojego samochodu, żeby osiągnąć ten szacunek, ale to, to już tak na poważnie.
Ale to dlatego, że zobaczyłem na żywo. Po prostu każdy wiedział, co robić, zero takiego... No każdy był zdecydowany i super przebiegła ta akcja.
Przepisy nakazują posiadanie nam gaśnicy w samochodzie. Ciężko jest ugasić płonący samochód małą gaśnicą samochodową, który, którą każdy z nas w tym swoim samochodzie posiada. Natomiast taka gaśnica może pomóc w ugaszeniu pożaru, który dopiero się rozwija. Lub też wykorzystanie kilku, kilkunastu takich gaśnic także może ułatwić to działanie. Przy rozwiniętym pożarze samochodu tak naprawdę już nie mamy, nie ma szansy, żeby, żeby ugasić ją samodzielnie, przyjadą strażacy i ugaszą ten płonący samochód. Natomiast przepisy ruchu mówią, Kodeks Ruchu Drogowego mówi o obowiązku posiadania takiej gaśnicy. Szkoda, że ustawodawca nie rozszerzył tego obowiązku właśnie na swoje mieszkania i budynki mieszkalne, bo taka gaśnica może się przydać. Ponieważ mówiłeś tutaj o samochodzie, to e, taką ciekawą historię chciałbym przybliżyć Tobie i, i słuchającym nas tu osobom.
Bardzo proszę.
E, mój kolega kiedyś miał do czynienia z takim właśnie zdarzeniem, kiedy, kiedy czyścił swój samochód, sprzątał go, ponieważ oddawał następnego dnia auto leasingowe, demontował wszystkie rzeczy jego prywatne, jakie były w tym samochodzie, tutaj jakieś naklejeczki, tutaj gadżeciki, to co dostał od żony i tak dalej. Ostatnia rzecz, jaka została do usunięcia, to było C B Radio. C B Radio, które sam własnoręcznie zainstalował w tym samochodzie, wpiął się w instalację elektryczną w taki bardzo bezpieczny sposób, aczkolwiek omijając wszelkie inne zabezpieczenia, żeby na pewno to C B Radio cały czas działało. Kiedy rozłączał przewody, wtyczki, wysunęły się przewody z jednej z wtyczek i zaczęły zwierać ze sobą. Nie wiem, dlaczego to było poza głównym bezpiecznikiem. W każdym razie pojawiły się iskry. Kiedy starał się wyciągnąć te przewody z tunelu kablowego, no, schowały się jeszcze głębiej, poharatał sobie tylko rękę i już po chwili czuć było smród spalenizny. Wyskoczył więc...
To robi się nerwowo.
Tak, tak, wychodził z samochodu, ale, ale Piotrek jest taką osobą bardzo spokojną, e, która potrafi zachować zimną krew, więc pierwsze co, przypomniał sobie nasze wszystkie rozmowy szkoleniowe na temat e, pożarów, jak strażacy się zachowują, co robią. Mieliśmy dużo takich rozmów przy okazji urodzin, imienin, sylwestrów i innych tego typu spotkań towarzyskich. Przypomniał sobie, że pierwsze co strażacy robią, to odłączają zasilanie, czyli maska do góry, zerwał klemy z akumulatora. Kolejny punkt, gasimy.
Przestało się iskrzyć.
Przestało się iskrzyć, ale dymiło się cały czas już niestety. W tym samochodzie dymu było coraz więcej, więc drugi punkt działania strażackiego, jaki pamiętał ze szkoleń, to jest gasimy.
Gasimy.
No więc wyskoczył po gaśnicę samochodową, którą każdy z nas ma w samochodzie, w łatwo dostępnym, podręcznym miejscu, czyli
W bagażniku, pod plandeką, yy, gdzieś koło koła zapasowego.
no właśnie, w bagażniku. On miał w bagażniku może w dostępnym miejscu, ale kiedy, kiedy szarpnął za klapę tylną, okazało się, że zamek jest elektromagnetyczny. Odpięcie akumulatora, klem ściągnięcie spowodowało, że gaśnica bezpiecznie znajdowała się w tym bagażniku, nie była w żaden sposób zagrożona użyciem.
Co więc zostało, pozostało? Samochód już dość mocno był zadymiony, udało mu się go na szczęście wypchnąć z budynku, z garażu swojego. Auto leasingowe, domek prywatny, więc to już było poważne ratowanie.
Bardziej udało domek niż auto.
No, no, no tak, zwłaszcza że nie mógł i tak, nie mógł i tak nic zrobić z tym rozwijającym się pożarem.
Też bym tak był.
Wypchnął auto na zewnątrz, już na, na, na zewnątrz przyjechali strażacy. Pożar udało się szybko ugasić, zniszczenia nie były tak duże. Natomiast od tamtego dnia, od tamtej chwili w jego garażu stoi sobie spokojnie sześciokilogramowa gaśnica proszkowa. Dba o nią, przegląda ją zgodnie z przepisami, sprawdza, czy, czy jest gotowa do zadziałania, na wszelki wypadek. Minęło już kilka, a może i nawet kilkanaście lat od tamtego czasu ani razu nie użył gaśnicy. Ale mówi, że śpi spokojnie dzięki temu, że ta gaśnica jest.
Jeszcze nie użył, a i tak jest zadowolony.
Tak, nie, uznał, że nie jest to duży wydatek, a dzięki temu będzie na pewno czuł się bezpieczniejszy, czyli czujka, gaśnica i dbanie o nasze wszystkie instalacje, jakie posiadamy. Nie tylko instalacja fotowoltaiczna, ale instalacje odgromowe, instalacje kominowe, instalacje wentylacyjne, instalacje elektryczne w budynku. Ważne jest, żeby one działały sprawnie. Żeby działały sprawnie, muszą podlegać okresowym przeglądom, muszą być sprawdzane przez fachowców. I jeszcze jedna ważna rzecz, o której też często zapominamy, a którą można byłoby rozważyć poważnie, ubezpieczenie swojego mieszkania. W przypadku, kiedy już dochodzi do zdarzeń, często okazuje się, że straty były olbrzymie, ktoś stracił miejsce, w którym mieszkał i okazuje się, że ten budynek nie był nigdy ubezpieczony albo, albo już od jakiegoś czasu nie jest ubezpieczony. Pamiętajmy, że, że ta składka ubezpieczeniowa też chyba je, jest relatywnie niska w stosunku do strat, jakie mogą nastąpić w przypadku już zdarzenia losowego, jakim jest też pożar.
Ja jestem ubezpieczony, potwierdzam, to nie jest jakaś wysoka składka i wydaje mi się, że lepiej ją opłacić niż usłyszeć później <laughs> klasykę, że trzeba się było ubezpieczyć.
Dokładnie, ale jesteśmy osobami dorosłymi, bud- właściciele budynków, właściciele mieszkań odpowiadają za swoje bezpieczeństwo. Jak przygotujemy się do tego, jak zabezpieczymy siebie i naszych bliskich, to zależy tylko od nas. Często możemy nawet nie wiedzieć, jakie są sposoby tych zabezpieczeń, także cieszę się, że zaprosiłeś mnie dzisiaj tutaj, że no, chociaż troszkę przedstawiliśmy naszym obserwatorom możliwości rozwiązań, jakie, jakie są stosowane, tak aby podnieść troszeczkę ten poziom bezpieczeństwa w naszych mieszkaniach.
Ja również się cieszę, tym bardziej, że no, chciałem z Tobą rozmawiać głównie o fotowoltaice, ale rozmawialiśmy też o bezpieczeństwie ogólnie. No i tak przyznam, że otworzyły mi się oczy <laughs> w paru miejscach, yy, zwłaszcza jeśli chodzi o gaśnice i czujki. Także.
Jako strażacy uważamy, że dużo lepiej jest zabezpieczać i przygotować budynek, niż później go gasić. Jeżeli uda się uniknąć tego ryzyka, czy też zminimalizować je przede wszystkim dla zdrowia i życia ludzi, na pewno przełoży się to na, na duży sukces, czy też na dużo większe bezpieczeństwo jego mieszkańców.
Dzięki wielkie za rozmowę.
Dziękuję.